Witajcie na kanale Marcin czyta. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o książce, która da Wam możliwość odbycia podróży do wielu krajów świata i ich nieco bliższego poznania, od dość nietypowej strony. Zamiast poznawania przyrody, zabytków czy kuchni, autorzy spróbują pomóc Wam poznać i zrozumieć konkretny aspekt kultury zamieszkujących te kraje narodów, a mianowicie grzeczność. Zapraszam. Grzeczność nasza i obca wydawnictwa Trio to bardzo ciekawa publikacja, pozwalająca nam bliżej poznać mentalność i zwyczaje innych narodów, zarówno naszych najbliższych sąsiadów, jak też i mieszkańców krain bardzo odległych. W tym momencie pora na pierwszą uwagę. Wśród 16 tekstów znajdziemy zarówno opracowania o charakterze wręcz naukowym, których autorami są kompetentni badacze, profesorowie językoznawstwa lub dziennikarstwa, jak też takie, w przypadku których główną kompetencją autora bądź autorki jest po prostu dłuższy pobyt w danym kraju. Sprawia to, że jakość przedstawianych nam materiałów jest bardzo zmienna, są fragmenty bardzo treściwe, konkretne i pożyteczne. Trafiają się też fragmenty zdecydowanie zbyt gawędziarskie, wręcz irytujące. Do tych pierwszych zdecydowanie można zaliczyć opracowania dotyczące Niemiec, Francji, krajów słowiańskich, Czechy, Rosja, Serbia, Półwyspu Iberyjskiego, krajów arabskich czy Etiopii. Do drugich Holandii, Szwecji i Stanów Zjednoczonych. Inne odwiedzane przez czytelnika regiony to Wielka Brytania, Włochy, Belgia i Węgry. W tym momencie należy ze zdumieniem odnotować, że kompletnie i wbrew okładce zaniedbano kontynent azjatycki, podczas gdy omówienie aspektu grzeczności choćby tylko w kulturach chińskiej, japońskiej, koreańskiej i indyjskich wydaje się wręcz obowiązkowe w takim opracowaniu. To niewątpliwie stanowi całkiem sporą rysę, choć oczywiście nie niweczy wartości książki, bo informacje w niej zawarte są, cokolwiek by mówić, ciekawe i wartościowe. Poznamy najpotrzebniejsze zwroty grzecznościowe życia codziennego. Nie dotyczy opracowania węgierskiego. Tu autorka nie pokusiła się o podanie oryginalnych wyrażeń, przytacza tylko ich tłumaczenie na polski. Dowiemy się, jak powinniśmy się zachowywać w różnych sytuacjach, w których nawiązujemy kontakt z mieszkańcami danego kraju i pod jakim względem te zasady są różne od tych, w których sami zostaliśmy wychowani. Co powinniśmy robić, a czego unikać, jeśli nie chcemy, w najlepszym razie, zostać uznanymi za prostaka. Oczywiście lektura książki nie zastąpi nam obycia i doświadczenia, które można nabyć tylko obcując z tubylcami i obserwując ich. Ale powinna pozwolić uniknąć przynajmniej najbardziej niezręcznych gaf, na które moglibyśmy być narażeni. W tym miejscu pora na uwagę numer 2. Książka pochodzi z 2005 roku, co miejscami zdecydowanie daje się odczuć. Pół biedy, gdy chodzi o kwestie związane z rozwojem techniki, jak na przykład zdanie, ponieważ współczesna telekomunikacja stwarza nam, jak na razie, możliwość jedynie werbalnego kontaktu z partnerem. Albo gdy chodzi o elementy europejskiej czy wręcz światowej polityki. Jak w zdaniu Pytanie zaś, czy jeśli urząd kanclerza federalnego Niemiec obejmie kobieta, będziemy się do niej zwracać Frau Bundeskanzler, czy też Frau Bundeskanzlerin, pozostawiam na razie bez odpowiedzi. Jako niespecjalnie rażące świadectwo czasów odbierzemy też wypowiedzi na temat feminatywów, tym bardziej, że aktualne tendencje zmian wciąż nie zyskały powszechnej akceptacji. Większym problemem jawi się styl, na jaki możemy się natknąć w esejach gawędziarskich. Zdania w rodzaju „nie stoję już więcej jak palant o suchym pysku” nie przystają do książki aspirującej do miana naukowej. Co gorsza, co najmniej jeden z autorów wykazuje się brakiem wrażliwości, który już w tamtych czasach powinien wywoływać niesmak. Cóż dopiero dziś. Naprawdę dziwię się, że zarówno recenzent, jak i korektorzy przepuścili zdania „Szwedzi są stale jeszcze narodem stosunkowo czystym genetycznie i dlatego sprawiają złudne pozory inteligencji” oraz o piękności kobiet nie ma co mówić, jest najwyższej klasy. Gdy idą sprężyście ulicami, tak jasne, że przejrzyste, a piersi sterczą im jak dwie oznaki za sprawność fizyczną. Powyższe zastrzeżenia nie przekreślają jednak wartości całej książki, podobnie jak upływ czasu. Choć dwie dekady są okresem wystarczającym, by zaszły pewne zmiany na płaszczyźnie obyczajowej, większość przekazywanych nam informacji powinna wciąż zachować aktualność, a co za tym idzie, przydatność dla osób ciekawych świata. Uśredniając oceny dla poszczególnych artykułów, dla całości mam ocenę dobrą 7 na 10. W następnym odcinku powędrujemy do nie tak znowu odległej Skandynawii, gdzie naszym przewodnikiem będzie dobrze Wam znany Andrzej Pilipiuk. A na razie łapka w górę, subskrypcja i do usłyszenia.